Kurwa, nie ten przycisk, czekaj jeszcze raz.
<laughs> Ja zacząłem.
To już masz coś do to się wytnie.
No właśnie widzę.
<laughs>
A ta cipka skąd się tu wzięła? Broń przodu, a ja broń tyłu. Uwaga, Kuba, bo tu zombie nas od tylca zachodzą.
Cześć, tu Format Guide. Kurwa mać!
Wyłącz i włącz jeszcze raz, może to i tak trzeba będzie poprzycinać.
Winda, cip, cip.
Po złapaniu pięciu czaszek mm, tomahawkiem powinien się pojawić tutaj Blundergat. Oczywiście stół nie będzie się palił, dopóki się do niego nie podejdzie Melikar.
Ojejku, tak troszeczkę. No. Mogę ci podpierdolić tego Blundergana.
Zamknij ryj.
<laughs> Jezu, zombie chciał mnie zgwałcić.
Ryśtofenem.
Zombiaków używając blundergacza, blundergata.
Zobaczysz, Gorski, będzie idealnie.
Może LOL?
Wypierdalaj. O, cześć. Bouncing Beauty. O, hi. Hi, kids.
Masz jakiś ten perk? Nie, nie masz. To możesz tam skoczyć tam, gdzie wcześniej, pamiętasz?
W ogóle, żeby cię ktoś oglądał jeszcze.
No chuj.
Miej życie, dziecko, jeśli nie odzywaj do mnie. Precz, pleb się.
Ja przynajmniej zdaję.
Słońce świeci, lol. A po drugiej stronie gdzieś księżyc jest, więc nieźle widzę. O, księżyc, to tam słońce świeci.
Widzę jakieś płonące budynki.
A to są meteoryty. One tam gdzieś powinny być oddali.
No bo to
Tylko się wydaje, że one są tak blisko nas.
A prawie spadłem do Mordoru! Kurwa, znowu prawie spadłem do Mordoru.
One does not simply walk into the Mordor.
On jest kochany ziomeczek, słodziusi. Ała, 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 ty kurwo.
Wkurzył się. Tutaj po przyjeździe autobusu macie chatkę, do której trzeba podłączyć zasilanie, czyli na przykład tą turbinę.
Pack and punch! Użyjmy go. Fuck, nie mamy punktów. Usuńmy gruzowisko.
A nie, czekaj, czy mechanizm.
No chodź, przytulę cię. O, gdzie znikłeś? O. Mm, co za jaki wyraz twarzy.
Ruchałbym.
O.
Weź ją wyruchaj.
O, o ja, o ja, o, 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 natürlich.
Nie wiem, co się dzieje. Czy to ty powiedziałeś, czy już słyszę głosy?
Twoja matka.
Ja powiedziałem.
Mówię do Kuby. Czy jednak słyszę głosy?
O, ty kurwo, <laughs> ty szmato. No dało, nie po chuj to zrobiłeś. No czemu nie chcesz się ze mną na randkę mówić? Jestem taki przystępny. No gdzie spierdalasz, kurwa, no? Wiem, że to speed dating, ale jednak.
Oświetniałam. Niczym.
Dziwa... Lol. No.
No wow, Mówiłem, że one tak jak zombie przechodzą przez okno.
Tu, kurwa. Ale skąd ona się tu kurwa wzięła? No już nie wyjdzie teraz, kurwa. Włączyłem frapsa i dziwka nie wyjdzie teraz z tego okna.
No mów, idioto!
No i przecież ja miałem zacząć!
Z tej strony Format Gamers.
Kurwa mać.
Ty... Zostaw.
Byłoby ciekawe.
W matkę se strzelaj.
Ale ona nie pozwala.
Siemano, z tej strony...
A, fucking shit! Zostaw ten filmik, będzie potem wytnie, to się wytnie.
Ty szmato!
Zły gruz! Cyganie.
Dobra, ulecz mnie.
Nie! Ja pierdolę, ale się rozjebiemy zaraz.
Woo, MadGamers, bitches. Znowu my. Tutaj macie takiego małego słodkiego misiaczka.
Uwolnimy tego i uwaga, reflektor. Kampa.
Nie.
Zamknij mordę, bubel.
Chuj, ja tam nic kurwa nie słyszę.
Witajcie kochani, z tej strony Format Gamers.
Boże, weź to wyłącz, wyłącz nagrywanie.
Czemu?
Bo powiedziałeś to jak spedalony idiota.
<laughs> To będzie w to trzeba było wyciąć. To jak ja mam to powiedzieć?
Normalnie.
To nie jest sternik, idioto.
Z kim ja gram?
<laughs> No dokładnie.
Z twoją starą.
Ale szukaj części, szukaj, szukaj, szukaj.
Oczywiście na mnie nie poczekacie. I zacznę z
Może nie próbuj, co?
Uuu, jaka ładna lampa. Może włącz prąd, jak już tam jesteś, hello?
Ja nie jestem przy prądzie.
No i... O Boże Chryste, kto to płaci?
Co, już go tam nie ma?
Nie, no powinien być, ale no wiesz, no upośledzenie psychiczne, te sprawy.
Ale to
E! What the fuck? Winda na górę pojechała! Zjeżdżaj ty szmato.
Ale to stój.
To ona już chyba nie zjedzie, kaczor.
Jak to?
No chyba, m- żeby zjeżdżała, musi, musi być nas dwóch tam.
Skakanie ci nic nie da na pewno.
Znaczy, jak w singla grasz, to ci daje. Ale jak kooperacja, to nie.
Dwie osoby pewnie, wszystkie osoby pewnie muszą pojechać, żeby, znaczy wsiąść, żeby zjechać na dół.
No co za sz- piece of shit, no.
No ja tu umieram, a on sobie windą jeździ.
No i dobrze ci tak. Umieraj.
Z tej strony MadGamers, czyli Frajer.
I gości.
A mi nie chce zjechać, muszę do kibla, a mi nie chce zjechać ten Juggernaut.
Żadnego kibla, trzeba expić.
O, rabacik. No wiem, że znalazłem Samantha, spokojnie, ja tu wiem wszystko.